Brajanek, machnę sobie ostatniego rozweselacza i idziemy do tego cyrku. O, jest Brajanek. Odsuńcie się, robię Brajankowi zdjęcie. Brajanek! Super. Co? No i co z tego, że on jest na dresowo? On miał być elegancko ubrany, a nie na galowo. Piona! Kiedy się to skończy, kurwa? Ja już se muszę w płuco zajebać. Co? Że w tym roku na pewno Brajanek będzie miał czerwony pasek? Chyba na dupie, kurwa. Przecież to po ojcu. Ej, nie wnikam, jak tam masz na imię, już mnie to chuj obchodzi na koniec roku. Ale dlaczego ona nic Brajankowi nie dała? No jak kto? Facetka. Co? Nie dostał promocji do następnej klasy? A przecież ja mam kartę rodziny dużej. Co, Brajanek? Nie dostałeś ani dyplomu, ani karty podarunkowej? Ja powinnam dyplom dostać, że się z tą facetką cały rok użerałam. Co? Ja nie powinnam mieć pretensji, bo nie płaciłam skarbnika? Brian, weź tą wiązankę ostatnie pożegnanie.